Czasem w życiu spotykamy się z trudnymi sytuacjami, w których ktoś nas obraża lub atakuje słowami. W takich momentach ważne jest, aby zachować spokój i godność, nie zniżając się do poziomu osoby, która nas obraża. Jednym z najlepszych sposobów na odpowiedź jest wyrażenie empatii i zrozumienia, co osoba obrażająca może przechodzić w swoim życiu. Jest to trudne zadanie, ale wyrażanie zrozumienia i współczucia może być potężną bronią w walce z negatywnymi słowami. Jednym ze sposobów na to jest odpowiedź w stylu: jednak wierzę, że jesteś wyjątkową osobą, która obecnie przechodzi przez trudne chwile. Dlaczego to działa? Empatia łagodzi konflikty. Wyrażenie zrozumienia i współczucia w odpowiedzi na obelgi może pomóc złagodzić napięcie i uniknąć eskalacji konfliktu. Pokazuje, że jesteśmy gotowi do rozmowy i jesteśmy bardziej wyrozumiali. Odbicie pozytywne, odpowiedź, która wyraża wiarę w drugą osobę, może być dla niej zaskakująca. To może zmusić ją do zastanowienia się nad swoim zachowaniem i pozytywnego działania. Zachowanie godności. Reagując z klasą i empatią, zachowujemy swoją godność. Nie pozwalamy, aby słowa drugiej osoby nas zraniły lub sprowadziły na jej poziom. Należy jednak pamiętać, że nie zawsze ta technika będzie działać i nie zawsze warto odpowiadać na obelgi. Czasem najlepszą reakcją jest po prostu ignorowanie negatywnych komentarzy lub zwrócenie się do osoby, która ich używa, z prośbą o zaprzestanie. Jednakże, kiedy jesteśmy gotowi odpowiedzieć, jednak wierzę, że jesteś wyjątkową osobą, która obecnie przechodzi przez trudne chwile, możemy podjąć próbę zmiany dynamiki konwersacji na coś bardziej pozytywnego.